Troszkę będzie głośno, ale to o to w tym chodzi. Proszę się przedstawić.
Klaudia Bernat, pochodzę z Chróścic.
Co robi pani na co dzień?
Jestem rolnikiem.
Okej. Często pani wsiada na ciągnik. Pamięta pani, od kiedy pani jeździ ciągnikiem? Jak to jest długo już? Od dziecka?
No można tak powiedzieć.
Ile pani miała lat wtedy? Nie wiem, 5? To za mało, 10?
No, 5 może tak, ale to siedziałam za pasażera. No ale już te 8, 9, to zawsze tam trzeba było ciągnikiem podjeżdżać pod snopki, takie coś, no trzeba było już jeździć. A później samemu się jeździło, jak się było trochę starszym. Doszło się z nogami do pedałów, no to już jeździło się samodzielnie.
Jak się pani dowiedziała o tym wyścigu, jak powzięła pani myśl, żeby sprawdzić się z mężczyznami? Na pewno pani wygrała jako najlepsza kobieta tego turnieju.
Tak, no, dostałam się tutaj przez kolegów, właśnie teraz to jest, dzisiaj został pierwszy. No i w tamtym roku był Adrian Gregulec był pierwszy i no po prostu mnie wpisali.
To co jest takiego w Maciowakszach, dobrze mówię, w tej wiosce, tak, bo to stamtąd jesteście, nie, z Chróścic. Z Chróścic, przepraszam bardzo, z Chróścic.
Chróścic.
Co jest takiego w Chróścicach, że tak dobrze jeździcie na ciągnikach, na Ursusach?
Rolnictwo, gospodarka, no po prostu no, trzeba pracować ciągnikami cały czas.
Bo to jest taki, można powiedzieć, antyczny ciągnik w stosunku do tego, co jest aktualnie.
Teraz, no tak.
Pani jeździ też takimi nowymi Johnami Deere'ami i tak dalej?
Też, ale takiego capka też mamy w domu i też Capek.
Który lepszy?
<laughs>
Fajnie, bardzo dziękuję.